W momencie, gdy dostałem konsolę na swoją pierwszą komunię, zakochałem się w grach. Rozwijałem się tak samo jak gry się rozwijały. Były coraz lepsze, były coraz bardziej dopracowane, grafika była coraz lepsza. Natrafiłem w gazecie właśnie na projekt Volkswagen R-Cup. Wtedy się jeszcze nazywał Volkswagen R-Cup. Zobaczyłem, że pan Janusz Gładysz tworzy taki puchar w Polsce. Tak? Hasło brzmiało dla młodych, ambitnych. Postanowiłem spróbować. Zacząłem ścigać się w lidze i jeździć na różnego rodzaju turnieje organizowane właśnie przez różne firmy, różnych wydawców. Tak naprawdę finał w Warszawie to jest tylko etap przejściowy. Tak naprawdę cała zabawa rozgrywa się na torze w Silverstone. Przez ten cały tydzień byliśmy poddawani najróżniejszym próbom czasowym, sprawnościowym. Wiedziałem, że nadaję się na kierowcę wyścigowego. Teraz trzeba po prostu to wygrać, tak? Idzie, idzie pod Beskidzie, nie? A tak naprawdę rozwijam się no i chcę to robić coraz więcej, więcej, częściej, no i myślę, że będzie coraz lepiej.